Witam. Dzisiaj ze mną bohaterowie filmu Trolls, który dzięki DreamWorks znajdzie się już za chwileczkę na ekranach kin. Postacie są po prostu cudne. Jest i Papi, i Harper, i Guy Diamond. I w całej kolekcji znajdziecie masę, masę ciekawostek, ale chwileczkę. Najpierw otworzę naszą główną bohaterką, bohaterkę, która jest przywódczynią wszystkich trollów, trolli, które są rozśpiewane, wesołe, e, naprawdę tyle coverów, ile w tym filmie usłyszycie, to ach, mało w którym. Myślę, że piosenki spodobają się Wam i Waszym rodzicom, bo są naprawdę, o dziewczyno, no wyglądasz niesamowicie. No, włosy trolli są super. Czekajcie. O, nasza Papi ma nawet, słuchajcie, koronę. No nie wiem, jak to założyć, wy pewnie będziecie lepiej wiedzieć. Może tak spróbujemy i zostawimy jej tą grzywkę. O, no czaderska dziewczyna, śliczna, uśmiechnięta. Ma taką słodką sukienkę, schodzący kolor z zielonego do niebieskiego. Tak wygląda te lalki. Włosy są super, będzie można je stylizować i stylizować. Ma słodki nosek, trochę brokatu na policzkach, oczy uśmiechają się i buzia też. Co z nią można tutaj robić? Kręci głową. O, i, że tak powiem, do przodu, do tyłu. No i myślę, że będzie świetnym tutaj a, motywem do zabawy. Można ją wziąć do kieszeni, nie jest za duża. A w komplecie ni to wieszak, ni to stołek, ni to ciastko, a tak naprawdę to grzebyczek do stylizacji fryzury. No i dziewczyna, a może nawet można go wpiąć we włosy, no ale słuchajcie, no może nie, <laughs> może jednak nie. To czekam na Wasze pomysły na, na fryzury i otworzymy teraz wielkiego um, idola wszystkich miłośników muzyki, czyli diamentowego Gaja. Zobaczymy, jak będzie jego postać przetłumaczona na język polski. O, chłopaku, słuchajcie, on cały opalizuje, jest w brokacie, przyjrzyjcie się mu. Nie no, jest, jest niezły. Ma zielony nos, jest słodko uśmiechnięty. A jak na każdego dobrego wokalistę przystało, tu się, słuchajcie, dobieram do jego, o, ma lustereczko, szczotkę lustereczko, zawsze, żeby można było się przejrzeć, czy opalizuje cały czas tak samo. No i muszę się dobrać do okularów, nie jest to łatwe, nie jest to łatwe, ale zaraz to spróbuję zrobić. Może przy pomocy nożyczek będzie mi łatwiej. No, no to Dajcie mi chwilę. Nie jest to takie proste. A, no oczywiście, no bo powinnam wyjąć się przodem. Jest. Udało się. No i zobaczcie naszego Gaja drugiego. No nie, no to jest... Dobrze mu wkładam te okulary? Dobrze. To jest dopiero muzyk rockowa. Ale może wcale tego się nie nosi na oczach, tylko na przykład na włosach. Jest to najmodniejsza w tym sezonie opaska. No i zawsze chłopak może się przejrzeć w lusterko. No i jak jest? Myślę, że czadowo. Śliczne te włosy, słuchajcie, milusie, mięciusie. No jest co czesać, nie będą się kołtunić, myślę, ale jak znam życie, co po niektórzy zabiorą e, swoje trole do kąpieli w wannie, no i myślę, że tutaj zobaczymy, jak te fryzury na mokro się będą stylizowały. A tu nasza Harper, zobaczcie, miłośniczka malowania. No włosy ma super, troszkę jest umazana farbą, no ale taka jej, taka jej uroda. Ma fartuch, tu chyba jakieś ma farby, kredki. Pe- pełna kleksów jakichś takich kolorowych. Ojej, jedno oko ma w ogóle czerwone, a drugie zielone. No to jest po prostu artystka. O i z tyłu, zobaczcie, ma po prostu kolorową, tęczową tą stylizację. O, dzięki temu będzie można w ogóle jakieś takie robić czaderskie koki. No i nasza artystka ma grzebień w postaci pędzla. O, i ma jeszcze taką paletę malarską, zobaczcie. Tu pewnie się na kciuk zakłada. O, dziewczyno, pędzel w dłoń. Ajdź. Pędzel w dłoń. O, i do malowania. No cudno. Bohaterowie gotowi. To taka pierwsza trójka tych mniejszych e, trolli. Tu je położę, ale pokażę Wam też książeczkę, która jest dołączona do opakowania, bo w serii będzie jeszcze wiele. To na razie te pierwsze, które dotarły do Polski, ale już za chwilę, zobaczcie, przedstawiciele gigantycznych e, fryzur. Całe studio do stylizacji fryzur. A to pozostali bohaterowie. Już tutaj trzech e, zobaczyliście, jeszcze są, jeszcze jest dwójka. Tu też studio do stylizacji fryzur i inne postacie e, z filmu. No, myślę, że zbierzecie całą kolekcję, bo zabawki naprawdę są e, słodkie i, e, a film będzie super. Już nie mogę się doczekać. Pozdrawiam.